Dzień dobry, moi widzowie. Tak, na tym skończyliśmy drugi odcinek. Ogarnij się.
Siema!
Au.
Słychać mnie? Chyba tak.
Jeśli go nie słychać, to trudno. Najważniejsze, że było mnie słychać.
A! A! Chyba teraz za głośno.
Nie! Spadłem.
Ej, no ej, samochód!
<laughs> Palący się wóz. Nara.
Biorę go, biorę go, biorę go! Uwaga, uwaga.
No chodźże szybciej, Norbert.
Poczekaj. Expina nawalam.
Aj, zrzucił mnie jakiś pedał.
Jadę! Uuu, tara, pa, para, pa, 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 pa.
A ja dachuję. Dobra.
Masz podnietę. Ej, ej, ej! Kur...
Dobra, już. I teraz szybko zadupiam na nitrze.
Dobra.
What the fuck?
Go, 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 Power Ranger.
I tak, głównie ten odcinek.
Ej, WG! Ej, dawaj może na WG! WG. Zapisałeś się na wojnę gangów. Jesteś na WG?
Czekaj. Głośnik WG. Zapisałem się.
Jeee! To bardzo dobrze.
Dobra, ja sobie biorę deserta i kombata. A ty w jakich jesteś?
SE. Kombat Schogu.
Ej, ja jestem w...
Ja jestem w czerwonych.
Jesteśmy przeciwko sobie.
Uuu, przeciwko. Dobra. Oj, kurwa mać. <laughs> Haha, dedli cię!
Ale ja jednego, haha. I killstreak 2. O, pięknie. Jeszcze killstreaka dwójkę. Dobra, jak zdechniesz, to się tepnij na osiedle.
Dobra, zdechłem. Oj, zdechłem, no niestety. <gasps> Jak? Osiedle.
4.
O, S, I, E, D, L, E, 4. No ale kurwa nie ma komendy. O, jest, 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 jest.
Nie wiem, czemu mu robię fotkę.
Holo. Minut.
Chodź za mną.
Woda, poczekaj.
Zrobiłem sweet focie.
Fuck you!
Wsiadaj.
Czekaj, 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 on chce walczyć. Albo dobra jest. Ej, będę walić z shotguna przez okno.
Hehe.
Shotgun przez okno! Nie no, tym się trafić nie da.
Tylko, że nie można drive-by. Szybko. No.
No Queenow! O jest, dobra. No jedź, jedź!
I nitro.
Ej, chowany! Chowany. Jest.
Chowany. Za nim!
No kurczę, zabiłem go prawie.
Jesteś szukającym?
Nie.
To dobrze.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Ty Gdzie ty jesteś?
GeForce! To ja Rockexplode.
O, tutaj. Come on, come on.
Test na reakcję. Ja dokładnie to ja wiem, gdzie jest szukający.
Gdzie je? Czy damy radę? Tak, damy radę.
Schyl się! Tam jest szukający!
Ale czy damy radę?
Nie damy.
Ej, mojemu gościowi numerki na blue. Aaaa!
Aha!
Turbo babcia! Kurwa.
Ja żyję!
Ej, dawaj, zapisz się na WG, okej?
Nie mogę! Jestem na...
Szybciej! WG, no zabij się, zabij się!
Nie, ja chcę. Ja chcieć expa.
Ale ja na WG jestem!
No i ciul. Ja jestem tutaj i jeszcze żyję. Póki żyję, nie będę na WG. No. Gdzie jest ta pała?
Kurde, no. Biorą nam A już tego! Snajperki mają.
Schowałem się w ostatniej chwili. Wygrałem!
I wygrał!
Ja wygrać, chowany! Eno! No sekaj mnie z... A nie, sfer. Chowany.
No, ja na WG. Czy ty masz podwójne bronie?
Tak. Mam hitmana.
Jo! 30 tysięcy plus 20 expa.
Szybko, chowany. Ej, ja jestem szukający.
Chowa.
No to mają przesrane.
Derby. Ja jestem na derbach, bo już chowanego za późno.
Jeszcze tylko jeden. Gdzie on? A, widzę go.
I pchają! Nie! Nie!
Pijana zabity. Zabiłem wszystkich na chowanym. Ja nie wiem czemu, ale jak ja gram na chowanym, to zawsze wszystkich zabijam.
Dawaj na trasa 2.
Trasa 2. A ja akurat dostałem ze snajperki.
Dawaj, walczymy.
Walło cię, ja nie mam full HP.
No poczekaj może, no nie rób! No stój, ja chcę wsiąść!
Ta, jasne. <laughs>
No głupku!
Nie tylko ja cię chcę zabić.
<laughs>
Pało! Zobaczysz sobie jak... O! Wiem, czym ci wbiję.
Jedziemy! A kurde, nie trafiłem.
Wejdź sobie na trasa 2.
No.
I zobacz mój pojazd!
Malutki.
No rzeczywiście, Monster Truck to jest. Narapało. Aj!
Nie trafił!
<laughs> Monster Truck!
Złap mnie, złap mnie! Pararararara.
Coś mi nie pykło.
Złap mnie.
Chowany.
Chowany.
Ej, ja się topię.
Ja też się topię. Topię się!
Ale nie, na serio, ja już jestem pod wodą. Czemu ja nie tracę tlenu?
Lol, co za trasa, co to jest za mapa?
Wiem, trochę zdupiona, ale i tak się dało uciec. <laughs> On biegnie tu?
On jest tam u góry. Tutaj.
Nara! Ej, jakby co, to ja go widzę. Jerzy Dudek.
A on ode mnie poszedł.
A, zaklinowałem się w autobusie.
<laughs> W autobusie.
Ale nie, na serio. No nie, dostałem... Nie! Zabił mnie. Tak, i to jest nasza zabawa na tym serwerze.
Ła.
Serwer... A czy IP serwera dam w opisie. Tak już na przyszłość mówię. Więc... Jeśli byście chcieli coś, na przykład właśnie zagrać, to po prostu wbijcie na to IP. Serwer nie jest prywatny. No i to wszystko, co chciałem wam powiedzieć w związku z tym serwerem. No i to chyba na tyle na ten odcinek. Więc
No czyli już kończysz?
komentujcie, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie. Na razie.